Podczas pierwszego użytkowania MacBooka High Sierra. Co ważne tutaj, po lewej stronie mamy zamykanie, minimalizowanie, dodawanie full screena. Dam na full screena, jest full screen. Można sobie otworzyć dokument tekstowy. Double click silnie i napisać treść. Treść. Tre, t, e, o, trochę mi się pospieszyło. Treść. I emotikon dwukropek D. Co ważne, jeżeli chcemy wyjść teraz, to sobie suniemy na górę i zmniejszamy otwórz. Cyk albo command line O. Command line O, command line to jest y, przycisk na klawiaturze koło spacji po prawej i po lewej stronie. To jest taki odpowiednik niby Windowsa okienek, okienka Windowsa. Tutaj sobie to zminimalizujemy tą treść, jeszcze jest niezapisana. Co świadczy o tym, że nie jest zapisana? Świadczy o tym chociażby ta kropka tu przy zamykaniu. To, że jest niezapisana. Jak dam command line S, to od razu podświetli się plik. Myśli teraz, zapisuję i zapisuję, ale nie będziemy tego zapisywać. No jest tak gwoli ciekawości. I jesteśmy w Finderze teraz, bo kliknąłem tu lewym przyciskiem myszy na pulpit. I tutaj mamy Finder, plik, nowe okno Findera, otworzymy okno Findera. Proszę, wszystko tutaj jest, co mamy na pulpicie, czyli nasz pulpit. To jest tak jakby pulpit. I zminimalizujemy, tu jest wszystko, co jest na pulpicie. Piękne rzeczy. Yy, dalej, tu na dole jest dock, tak zwany dock. Launchpad jest, dock, Finder. Nadal w Finderze jesteśmy. Ok. To teraz dla zmiany nastroju wejdziemy na Safari. I Google Safari. To jest przeglądareczka od Apple. Trzeba się zgodzić. Prawym przyciskiem myszy niestety nie ma <laughs> zbadaj, co jest bardzo uciążliwe dla osoby, która chce sprawdzić na stronie internetowej, na przykład interia kropka p l, o witryny internetowej interia kropka p l, prawy przycisk myszy, prawy przycisk myszy, jest zbadaj czy nie ma? Przejdź do serwisu. Jak jest, to ciemność. Wróć, zatrzymaj, otwórz, drukuj stronę. Pyk, prawym. Zachowaj ramkę, otwórz ramkę w karcie, otwórz dashboard, zatrzymaj, wróć. Drukuj okno. Czy nie ma zbadaj w? Przynajmniej mnie nie jest wiadome, jeszcze nie poznałem tego narzędzia. Bo na przykład jak uruchomimy Chroma, no to no tutaj wybierzemy kogoś, bo pyta mnie czy osobę. Dobra, niech będzie osoba jeden. I tu na przykład wchodzimy też tak samo analogicznie na interia kropka p l.
Tak zgrywa. Chcę sprawdzić was. Popatrzcie, kochani. Pyk, chcę sprawdzić tą, ten link. Zbadaj. I mi się wyświetli na dole tutaj okienko. Czy z prawej? A, zobaczymy za chwilę. Przejdę do serwisu, z prawej się uruchamia. No, trochę wolno to idzie, bo jednocześnie nagrywam i grzebię. Dlatego pyk. I wyświetliło mi a href wydarzenia, raport, raport koronawirusa, liczba przypadków zakażenia. Wszystkie dzisiaj były, było aż czterysta sześć. Hmm. Niepokojące, bo rośnie. Wczoraj było trzysta ponad. Niestety rośnie. Tutaj wszystko można sobie zbadać. A w Safari, niektórzy uważają, że Safari jest the best, najlepsza, jest brak tutaj takich opcji programistycznych trochę. OpenOffice, treść nasza. Oczywiście wszystko tutaj analogicznie, jak wstaw, forma, tabela i tutaj wszystko jest super ekstra. Co jeszcze ciekawego jest w tym MacBooku, żeby zgłębić dalej? Wejdźmy w Findera oraz zerknijmy na aplikację. Tu jest skarbnica wszystkich rzeczy, proszę, które instalowałem. HiSuite do obsługi e, smartfona Huawei. Google Chrome zainstalowałem, Gimpa zainstalowałem. Nie pytajcie dlaczego. OpenOffice za-, zainstalowałem. OpenOffice. Zainstalowałem jeszcze Power My, Power My Mac. Nie pamiętam już, do czego mi to służyło. Tidala na pewno zainstalowałem. To już było QuickTime Player, którym nagrywam właśnie. I tutaj jest tyle, w Windowsie jest po prawej, zminimalizuj, maksymalizuj oraz zamknij okno. Jest po prawej, tu jest po lewej. Jak ciągniemy scrolla od siebie, to zjeżdża w dół do siebie scrollem, albo dwa razy palcem na, na yy, touchpadzie w samym środku. Tego nie widzicie niestety, ale ja tak robię, dwoma palcami na touchpadzie. Tak jest życie. Mhm. Tak więc, jeśli chodzi o treść, na początek MacBook taki jest. Chociaż zerknijmy jeszcze w preferencje systemowe albo w tego Maca. Tutaj są ważne rzeczy też. Parametry. To są parametry życiowe tego organizmu, środowiska wręcz. Mac High Sierra, wersja dziesięć trzynaście, pamięć osiem, procek Intela, grafika Nvidia, licha bo licha, a monitory, domyślny, wbudowany wyświetlacz, pamięć masowa, dwa gniazda zajęte. Tu powie nam, pamięć, a nie, tu jest pamięć, przepraszam, bo to jest pamięć dysku twardego. Jeszcze nie rozpracowałem, jak podzielić na partycje, ale wszystko przed nami. cztery gigabajty, cztery gigabajty, wsparcie, to już nie ma nic, serwis też na czerwono, ok. Ogólne. No i oczywiście można to zamknąć. Wejdźmy jeszcze w preferencje systemowe. O, to tak jakby w panel sterowania w Windowsie. Analogia. Jest tu wszyściutko opisane.